Czterokilometrowy odcinek drogi Dobra Kolonia Piekary w powiecie tureckim doczeka się gruntownej przebudowy. Dziś w Starostwie Powiatowym w Turku podpisano umowę na realizację tej inwestycji.
Kolejna inwestycja z Polskiego Ładu na terenie powiatu tureckiego, inwestycja warta niemal trzy miliony złotych. Będzie to remont drogi pomiędzy miejscowościami Dobra a Piekary, bardzo wyczekiwany. Ta droga będzie służyła mieszkańcom powiatu, ale przede wszystkim mieszkańcom gminy Dobra. Co jakiś czas pan starosta podpisuje umowy z Polskiego Ładu na kolejne odcinki dróg. Myślę, że ten program przyczyni się do poprawy jakości dróg, infrastruktury drogowej w powiecie tureckim, no, w sposób taki historyczny, bo takich środków dotychczas nie było.
Wszystkie samorządy na terenie naszego kraju mogą w końcu inwestować, mogą w końcu przebudowywać, remontować, budować inwestycje wielomilionowe. Dzisiaj ta inwestycja jest na kwotę blisko trzech milionów złotych. Kto wie, czy jeszcze w tym tygodniu, może w przyszłym będziemy podpisywać następną dużą umowę na następną dużą inwestycję, budowa sali gimnastycznej, także z Polskiego Ładu, inwestycja za grubo ponad osiem milionów złotych. Z tego się bardzo cieszę. Cieszę się, że w końcu od dekad pojawił się taki fantastyczny program rządowy jak Polski Ład.
Wykonawca ma dwieście dni na zrealizowanie tego zadania.
Remont będzie polegał na sfrezowaniu całej nawierzchni dotychczasowej. Będzie wykonany, będą wykonane rowy, poszerzenie, dwie warstwy masy, czyli wyrównanie i warstwa ścieralna. Będą też prace rozbiórkowe starych przepustów i nowe przepusty zostaną założone, więc tak to będzie wyglądało.
Budowa drogi Dobra Kolonia Piekary to długo wyczekiwana inwestycja, mówi radny powiatu tureckiego Andrzej Fryt.
Radość, szczęście i zadowolenie. Tym bardziej, że długo wyczekiwana inwestycja na terenie gminy Dobra. Jest to jedna z poważniejszych inwestycji, bo jak już zostało wcześniej powiedziane, nieomalże trzy miliony będzie kosztowała realizacja tego projektu, czyli przebudowa drogi Dobra Piekary. Przypomnę jeszcze może ja wraz ze skrzyżowaniem w miejscowości Piekary. Nie oszukujmy się, dzięki tutaj wsparciu pana ministra, pieniążkom czy środkom finansowym z Polskiego Ładu, jak i przychylności Rady Powiatu Tureckiego i, i na czele z panem starostą, zarządowi Powiatu Tureckiego, ta inwestycja dojdzie, dojdzie, dojdzie do końca, dojdzie do realizacji.
Starosta Dariusz Kałużny zapowiedział, że w drugim naborze do programu Polski Ład powiat turecki zgłosi między innymi takie projekty jak przebudowa boiska lekkoatletycznego przy Zespole Szkół Rolniczych w Kaczkach Średnich, budowa chodników na terenie gminy Władysławów czy budowa chodnika w Smaszewie w gminie Tuliszków.